Pierwszy posiłek po 40-godzinnym poście. Post minął zarąbiście, zresztą jak zawsze, wczoraj pełen energii, to normalne, nie wiedziałem, co mam ze sobą robić, ciągle coś robiłem, gotowałem, sprzątałem i różne tam inne rzeczy. A dzisiaj na pierwszy posiłeczek jem jajka z mascarpone, ze śmietanką, no i oczywiście z masełkiem. Wszystko wymerdane na patelkę, chwilka i jajka gotowe. A do tego serdelki pieczone w piekarniku, w naszym sosie barbecue, w dużej ilości przypraw, musztarda i zapiekane, nie? I bardzo proste, naprawdę fajne. Sos barbecue, no to nic prostszego, trochę przecieru pomidorowego, octu balsamicznego, trochę przypraw, tak, trochę erytrytolu może być i gotowy posiłeczek.